Halo, halo, powitać. Jako że zbliża się sezon jesienno-zimowy, niektóre diesle przestaną teraz palić. Nie, ten diesel akurat zawsze pali. Także, ale niektóre nie palą. Postanowiłem zrobić sobie przewody do odpalania. Takie porządne, nie marketowe, nie ze stacji benzynowych, tamte się do niczego nie nadają. No to kupiłem sobie 9 metrów kabla, 50 mm kwadrat i porządne końcówki takie 500 amperowe, jak spawalnicze. No i to trzeba przeciąć na pół, założyć końcówki. No i mamy za chwilę super kable, których nie dostaniecie w żadnym sklepie, a dadzą radę z najbardziej oporną materią. Tu mamy takie porządne tutaj końcówki kablowe. Ja będę je zaciskał plus lutował do tego. I co, kabel przecięty. Teraz zaostrzymy. Zdejmiemy izolację takim oto urządzeniem i wykorzystam jeszcze 4 odcinki takiej rury termokurczliwej, żeby założyć potem tutaj, zabezpieczyć połączenie tu lutowane. A czym będę lutował, to zaraz zobaczycie. Zaostrzony kabelek umieszczamy w końcówce i bierzemy się za lutowanie. Do lutowania użyjemy opalarki 2000 W. Nada się, żeby to rozgrzać. I cyna taka dwójeczka. Ale grunt to dobrze nagrzać. Grzejemy mocno, to musi wszystko płynąć. Cyna tutaj podawana od góry musi wylecieć. Musi wylecieć dołem tej końcówki. Wtedy jest pewność, że to się wszystko przegrzało. Po takim zalutowaniu styku, zobaczcie, to jest jeszcze takie gorące, że cyna się rozpuszcza już bez opalarki. Po takim zalutowaniu będzie pewność, że nie będzie tu nam prąd uciekał, nic tu się nie będzie grzało. To mamy połączenie pewne. A tak to wygląda po zakryciu termokurczką. Wcześniej przewlokłem przez rączkę. Pozostaje przykręcić i naciągnąć koszulkę. I dobra, przygotowany następny. Wkładamy, obcinamy nadmiar miedzi tutaj na końcówce. Mam problemy z ostrością. Grzejemy i lutujemy. Przeciągnięte oczywiście przez rączkę.
Żebyśmy nie zalutowali najpierw, bo potem nie przełożymy. No i jedziemy z następnym. No, następne oczko zalutowane. Trzeba tak tu od góry lać cynę na bardzo dobrze rozgrzanym, aż dołem końcówki zacznie wylatywać. Wtedy mamy pewność, że między wszystkie te włoski razem z oczkiem, wszystko to się nam zlutowało. Teraz studzimy i skręcamy kolejną rączkę. W założeniu termokurcza z klejem tak to wszystko wygląda. Dokręcamy do rączki. Pozostałe dwie końcówki robimy tak samo. Czwarta zalutowana końcówka stygnie. Pewnie wystarczyłoby zaprasowanie, ale zalutowane jest zawsze pewniejsze, także termokurczka i przykręcanie do ostatniej żabki. No i proszę bardzo, tak wyglądają gotowe przewody. 4,5 metra długości, każdy przekrój 50 mm kwadratowych. Tak więc zaciski 500 amperów, połączone tutaj końcówki blaszką. Także działa to na dwie strony i bardzo mocna sprężyna. Pewnie nawet ciężarówkę można z tego odpalić. Także tak przygotowanych przewodów pozazdroszczą Wam nawet duże serwisy i pomoce drogowe. I koszt no, nie jest niski z racji samej tego, że to waży od groma i jeszcze trochę. Kupa miedzi, tak więc niestety kosztuje, no, razem z końcówkami 280 zł. Ale naprawdę to porządne narzędzie. Warto.